Cześć, z tej strony rawazemio, to jest kolejny odcinku z Minecrafta i ten odcinek wy widzicie w inny dzień, kiedy ja to nagrywam, bo to jest odcinek na zapas, ale w poprzednim odcinku, jak skończyliśmy, znaleźliśmy wrak statku i tak gdzieś była ta kałamarnica świecąca, ale nie wiem, czy nie wpłynęła gdzieś do jaskini. Nie wiem, no chciałbym ją znaleźć, więc spróbujmy. Ale nie chcę się tutaj zbytnio zagłębiać w te jaskinie. No nie wiem, gdzie ona poszła. Ani co się z nią stało. Tutaj żadnego Oj, trójząb. Chociaż w sumie też mam jednego. No nie wiem, jakbym znalazł tą kałamarnicę, to by było fajnie. To można by było z niej pozyskać ten świecący atrament. Czy to się chyba nazywa świecący, czy nie? Nie wiem. Ale to chyba jest świecący właśnie atrament. Ale nie jestem do końca pewien, czy to się tak nazywa. No ale gdzieś popłynęła pewnie, albo zniknęła, albo popłynęła gdzieś tam w głąb jaskini. A po jaskini nie będę jej szukał akurat. Dobra. Ten miedzi nie miał. No, nie chcę tego delfina uderzyć, on mi tak pływa przy mieczu. Dobra. To jest do góry. No dobra, zobaczmy, co jest w ogóle w tym statku. Mam miejsce w ekwipunku, w miarę mam. Świecąca kałamarnica nie wypłynęła. Nie. Dalej glow squida nie ma. No dobra, zobaczmy, co jest w tym statku. Tylko najpierw tlen na maksa i w dół. Dobrze. Tu jest książki, papier i co to? Treasure map. Dobra, treasure. Dobra, tak dla pewności jeszcze tlen. Czy tu jeszcze jest jedna skrzynia? Nie. Jakiś mały ten statek. Przecież nie są dwie skrzynki. Nie wiem, może akurat w tym była jedna. Tutaj w ogóle wam może pokażę, co świeci, bo to już są nowe obszary. I tym świecącym czymś są po prostu te porosty. O, one tutaj po prostu są. Sobie tak pod wodą rosną, więc okej. Mogą sobie być. Nie wiem, czy dalej, czy same rosną, ale wiem, że można je... O, jest jeszcze jedna kałamarnica akurat. Jest akselotl. Dobrze, a więc tutaj macie kałamarnicę świecącą, a tutaj akselotla. Dobra, kałamarnica, sorry, ale potrzebuję barwnika. A akselotla do wiadra bym chciał. Bo, dobra.
Czy ja mam jakieś wiadro, czy muszę zrobić? Tu nie mam, ale mam crafting. I tu też nie mam, a więc dobra, to zbieram. Tu zabieram crafting. Tak, o. To postawić bym chciał o tu. Wiadro teraz. A propos blok, już sobie jeden miedzi zrobię. To sobie wezmę. To sobie zabiorę. I teraz... O, nie mam miejsca. A to nowe. Nie mam miejsca. Rotten Flesha nie potrzebuję, wywalę na razie. Chociaż sobie mógłbym to włożyć. Dobra, wkładajmy jakieś tam rzeczy do Shulker Boxa. Jak książki, nie wiem co jeszcze. Tą mapę może na razie nie. Miecz jakiś. Żelazo, to... Dobrze, zbierzmy. Co mogę w sumie zabrać teraz? Dobra, gdzie jest ten aksolotl? Tam walczy. Ja nie chcę, żeby on zginął. Dobra. Nie wiem, czy on atakuje delfiny. Chyba delfinów nie atakuje. Ale daj się zebrać do wiadra. A, mam. Mamy, dobra. Mam aksolotla. No, tam w moim stawie w bazie tego nie wypuszczę, bo on po prostu pozabija wszystkie ryby. Ale fajnie mieć jednego. Dobrze. Teraz jeszcze to. Nie wiem, może mu gdzieś tak w bazie zrobię jakieś mini akwarium. Powiedzmy, nie wiem, zobaczymy. Ale mi się na pewno przyda jeszcze do zrobienia achievementa, bo trzeba pokonać z nim... O, a tam macie kozę. Wszystkie trzy moby w jednym odcinku. O, tam jest koza. Wszystkie trzy moby w jednym odcinku. No i macie dowód, że wszystko się respi. Dobrze, teraz ty. No miedzi potrzebuję tak naprawdę obecnie tylko. O, i nie. Znowu delfin mi wszedł pod miecz. I znowu, jak tutaj są jeszcze jakieś w pobliżu, będą mnie atakować i wiem, że za mną była miedź, więc jeszcze to zbiorę. W sensie miedź. Płyńmy tu. Ile mam w ogóle? Tyle, dwie sztabki. Dobra, no spróbujmy to zebrać. Mam żelazny, mam żelazny, dobra. Wiem, że kamiennym można, ale to z pod wodą, więc wolę jednak zebrać tak.
Dobra, i to. Takie tylko małe? Tutaj w ogóle mogę tlen? Nie, nie mogę. Dobra, no to dalej płyniemy. Też przy okazji możemy tak popływać w nowych stronach oceanu. Żeby... O, to jest więcej nad miedzi. Dobra, chyba tak nad będzie łatwiej. To ja to jest tego sporo. Dobra, ciebie. Dobra. Prawie, jeszcze jeden. Nie, dwa. Tu, dobra. Szybko. Na powierzchnię. Dobra, jestem na powierzchni. Weźmy tak. Jedna miedź. Tu na razie. Ale nie sięgnę, nie sięgnę, dobra. Jeszcze może? Nie, to już spadam. Ta miedź się w ogóle nie unosi, czy mi się tylko wydaje? Nie, unosi się. Dobra, unosi się normalnie. Wszystko nie, tutaj jest jeszcze jedna. No dobra, sobie będę miał teraz sporo miedzi. To nawet może. Może i w tym odcinku jeszcze wrócimy, przepalimy to. Nie wiem, przydałoby się jeszcze trochę dobudować, ale to nie wiem, czy w tym odcinku wrócimy i się przepali. W tym odcinku... Nie, dobra, już. Wrócę sobie pomiędzy odcinkami i może w następnym trochę jeszcze, nie wiem, pobudujemy tą statuę, o ile będę miał więcej miedzi, a nie znowu 4 bloki. Dobra. Tlen. Tu. Mogłem wziąć diamentowy, byłoby lepiej. A nie wiedziałem, że będę spotkał miedź tak po prostu w oceanie. Chociaż może, że za chwilę, jak tu wykopię, będę mógł mieć tlen. Nie. To się mógłbym mieć, ale nie wiem, czy by to zdążył wykopać. Dobra, jedzenie. Nurkowanie. I teraz to. To i tak, chyba będę miał tutaj tlen. Tak? Tak, mam tutaj tlen. Gdzieś jeszcze jest miedź? Nie, to wszystko. A nie, tu jest jeszcze jedna. Dobra, tu i... Dobrze. Czy gdzieś jeszcze jest miedź? Tu na pewno. Dobrze, tu jest chyba już tylko. Nie wiem, czy bym zdążył, więc wolę sobie odnowić. I teraz dopiero. No, trochę tej miedzi będzie.
Tu. Tam jest jeszcze, tak, tam jest tego sporo, dobra. To trzeba będzie jeszcze zanurkować na dłużej. Tu. Mogę łódź w sumie wziąć, ale nie wziąłem. Dobra, jeszcze chwila. Się powinno wykopać, zanim się tlen skończy. Jest. Dobrze, do góry. Czy mam jeszcze miejsce? Nie, już nie, dobra. To na razie odstawię po prostu o to sobie tu. Czy coś tam jest, jakaś miedź, której nie zebrałem? Jest. O. Dobrze. Wiem, że jest ciemno, ale pochodni pod wodą nie postawię. Tu, tu. Czy jest jeszcze gdzieś? Tu. Tu gdzieś jeszcze jest miedź? Nie, to wszystko. To teraz do góry. I za chwilę znowu będzie odcinek do kończenia. Ale dobrze, popłyniemy, może jeszcze coś znajdę ciekawego. Jest koza. Ale czy coś jeszcze? Nie wiem, geody bym szukał. Zombie villager. Czy gdzieś tutaj jest może? Nie wiem, czy to jest jakaś geoda gdziekolwiek. Ale no, geoda by się przydała. Bo bym miał ten ametyst i bym mógł sobie zrobić spyglassa. To było fajnie. Ale nie, chyba tutaj nie ma nigdzie geody. Nigdzie tu geody nie ma, aby mi się w tym momencie chyba, nie licząc geody, przydał creeper. Który by mi dał z dwa gunpowdery, to bym mógł wrócić sobie do domu bez problemu. Ale dobra, za chwilę film będzie do skończenia. O, jest akurat creeper. Ile będziesz miał? Nie wiem, ale trochę na pewno. Za mało, ale jeden fajerwerek będzie. Wyrzuciłem to. Jeszcze raz. O, tu jest. Tak, tak. Nie, dobra, ja to na razie przerobię na sztabki. Zabiorę kamień i łopata. Okej, wyszedłem. Jeszcze tu piasek tutaj odstawię. O, jest. Dobra, chodźmy. Chociaż dobra, to w sumie już koniec odcinka. Ja sam może jeszcze zapoluję na jednego creepera, bo by się przydał.
Tam coś jest? Czy to jest po prostu zwykły kwiat? Nie, to jest po prostu zwykły kwiat. Tam jest creeper. A, ja tutaj jestem nawet. Okej, to myślałem, że jestem dalej, dobra. Potwory na razie wyłączę. A więc co? Ja mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć i pa.